Próbowali, no i bardzo się cieszę, że próbowali, bo im trudniejszy bieg, tym lepsze przygotowanie do Mistrzostw Świata. Tutaj ludzie nie z przypadku, bo bardzo mocni zawodnicy, z sezon bestem, nawet lepszym ode mnie tegorocznym Brytyjczyk. Dwóch, trzech kolejnych zawodników też bardzo blisko, jakby patrząc na same rekordy tegoroczne. Ja po ciężkim zgrupowaniu, ale jak widać w bardzo dobrym <laughs> stylu wygrałem. I to cieszy, że ta ciężka praca, mimo zmęczenia, że ona już powoli wychodzi, przekuwa, przebija tą skorupkę i teraz trzeba to tylko pieścić, polerować i czekać, aż w całej krasie się pokaże. To są właśnie świetne imprezy, bo ta drużynowa rywalizacja, to nakręcanie siebie nawzajem, to potem, słuchajcie, przynosi efekt. Ja nieraz chcę się powiedzieć, patrząc na ostatnie Mistrzostwa Świata i Europy, żniwo medalowe w imprezach już typowo indywidualnych. I każde zwycięstwo, każdy dobry start, każdy nawet gorszy start kolegi z reprezentacji bardziej tak uczula, pomaga emocjonalnie siebie podbić do rywalizowania na najwyższym poziomie. Jest naprawdę świetne, szczególnie przed taką publicznością i tak wypełnionym stadionem w Bydgoszczy.